W roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym król Jerzy rozpoczyna dwudziesty ósmy rok swego chlubnego panowania. Życzę ci dużo zdrowia, ojcze. Tak naprawdę to życzysz mi śmierci, kanalio.
It was an age of nobility,
Epoka arystokracji.
Missus King.
Pani.
Mister King.
Pani.
a time of harmony.
Czas harmonii.
You're a good little woman, Missus King, and we have been happy.
Żyliśmy szczęśliwie, pani.
It was a monarchy destined to endure.
Byle utrzymać monarchię. Stać! Niech żyje król!
But destiny would have to wait.
Przeznaczenie musiało jeszcze zaczekać. Jerzy, przestań.
Company.
Pilnuj własnego nosa.
He was all-powerful,
Był wszechwładny.
If Your Majesty would just lift your leg.
Podnieśliśmy nogę waszej wysokości.
I'm the king, you lift my leg.
all-knowing.
Wszystko wiedzący.
Colonies.
Kolonie. Nazwali się Stanami Zjednoczonymi.
Goodness me.
Kto by pomyślał? Ale nie wszystko było z nim w porządku.
But he wasn't quite all there.
Hello there, Georgie boy.
I want you to hand Gibraltar to Spain and see if you can get Minorca in return.
Witaj, Jerzyku. Chcę, żebyś popłynął do Hiszpanii. Jestem lekarzem, panie. To nie powinno w takim razie sprawić ci różnicy.
Well, then you should have no difficulty.
Co by się stało, gdyby król się rozchorował?
Her Royal Highness would have to be declared Regent King in all but name.
Jej wysokość musiałaby wyznaczyć regenta, jego następcę.
Is he ill?
On nie za dobrze się czuje.
He's not well. His Majesty is just a man.
Jego wysokość jest tylko człowiekiem. Jego wysokość postradał zmysły. Nie do wiary.
Do you think
Myślisz, że jesteś szalony?
I hear the words.
Słyszę słowa, wypowiadam je.
So happy to speak. I was given to understand you might be able to cure His Majesty.
Myślę, że będzie pan w stanie wyleczyć jego wysokość.
Oh, I can't cure it.
Nie jestem pewien, co to za choroba.
Sure what? I make the weather by means of mental powers.
Zdaje się, że postradał zmysły. Król nie jest zdolny rządzić.
The few colonists in America can send packing.
Potrafili Amerykanie, to my też potrafimy.
Why can't we?
he is to rule in your place?
On chce zająć twoje miejsce. Nadszedł twój czas, Karolu.
Give us the wisdom of America.
Wzorem Amerykanów.
From the award-winning director of Miss Saigon, the Samuel Goldwyn Company presents a story
Nagrodzony Oscarem film
It was something he ate.
Zwykłe zatrucie.
about a time of grace, grandeur, and the delicate balance of power.
O epoce wdzięku i kruchej równowadze władzy.
Smiling there. It's what you're paid for.
The Madness of King George.
Szaleństwo króla Jerzego.
How is Your Majesty? Fat lot, you care.
Jak zdrowie? A guzik cię to obchodzi.
God save the king.
Boże chroni króla.
So on.